Dzień dobry kochani, witam się z Wami po dłuższej przerwie na moim kanale. Niestety ostatni czas nie pozwalał mi na to, żeby nagrywać dla Was vlogi, ale postaram się to nadrobić w najbliższym czasie. Aktualnie jestem po pracy, za chwilkę idę do domu i będę mnie i rodzinkę pakować, ponieważ będziemy jechać nad morze. No ja już tutaj sobie Lenki walizkę spakowałam. Nasza, czyli moja i męża, już też jest praktycznie spakowana. Zostały do spakowania jeszcze tylko jakieś kosmetyki, buty, no i przygotować jedzenie na drogę i będziemy mogli nad ranem ruszać w podróż nad morze. Walizki już mamy spakowane, także zostanie nam tylko zanieść je do auta i ruszyć w drogę. A my właśnie dotarliśmy do naszego pokoju. Tak się przedstawia. Mamy kuchnię i tutaj mamy łazienkę. Dmuchasz tą piłkę, no?
Oj, nie dam rady.
Nie dasz rady, ja muszę ci pomóc?
Tak, to. Proszę. Ja pana patasowała i...
No. Będziesz nagrywała mnie tutaj, tak? Okej. No to nagraj mnie, jak ten dmucham, tak? Dobra, nadmuchana piłeczka. Proszę. I teraz będziemy grać? Proszę.
Tak. Dzięki.
Proszę.
Nie muszę proszę.
Jak nie ma zabawek? A piłka to co jest?
Eee,
Coś tam się schodziło.
Schodziłeś coś?
Piszemy, podlamy.
Pogramy? No to chodź, gramy. Będziesz kopna, kopać do mnie? Bum!
I to!
I gol. I tato jeszcze gola robi.
Oj, wleciała sobie.
Dawaj, kop do mnie. Do taty kopiesz?
Oj, oj.
Uwaga, tato będzie kopać.
Ty.
Pum.
Kopek.
Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha.
Ale super. Oj.
Oj, kopnąłeś mocno.
Pójdziemy na plażę, to będziecie na plaży kupa- kopać dopiero na piasku.
O, dol. Jest dol.
No nie w tę stronę.
Oj.
Bum. <laughs> Babach. Babach. Nie tak jak trzeba poszło.
Nie dałam dobrze.
Nie trafiłaś dobrze piłki.
Trafiłam, trafiłam, trafiłam. Jeśli nie byś, dobrze.
Szukamy Lenki. Dum, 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 dum. Gdzie ta Lenka się schowała? Gdzie ona jest? A tutaj się schowałaś!
Teraz ty.
<laughs> Teraz ja mam się chować? Oj. <laughs>
Oj, prawda.
Tak. Mamy kolejny dzień. Wczoraj niestety za bardzo jakoś nie udało nam się pójść na plażę, bo byliśmy zmęczeni po prostu po podróży. Spotkaliśmy się z moimi rodzicami. Byliśmy sobie w naszym ogródku i zrobiliśmy grilla. Zatrzymaliśmy się w apartamencie Czapla Siwa w miejscowości Sztutowo. Gdyby nie to, że wczoraj były korki w trakcie jazdy, to bylibyśmy na pewno dużo szybciej na miejscu. Bardzo jestem zadowolona z tego miejsca, w którym tutaj aktualnie sobie przebywamy. Mamy do dyspozycji aneks kuchenny, mamy naczynia, mamy płytę indukcyjną, na której bardzo szybko wszystko się nagrzewa. Dostępna jest także suszarka na ubrania, suszarka do włosów, żelazko, także niczego nie potrzebowaliśmy brać ze sobą. Mamy do dyspozycji również dwa rowery oraz siodełko, które możemy sobie przymocować do rowera dla Lenki. Możemy sobie gdzieś pojechać na wycieczkę, jeżeli będziemy mieli ochotę.
Przyjechaliśmy do Sztutowa dlatego, że ja kiedyś, jak byłam mała, razem z moją siostrą i rodzicami, przyjeżdżaliśmy praktycznie rok w rok właśnie tutaj do tej miejscowości nad morze na wakacje. No i po, żeby nie skłamać, chyba jedenastu latach przerwy, odkąd nie jeździłam z rodzicami, to właśnie teraz pierwszy raz po tak długim czasie przyjechałam z mężem, no i właśnie z Lenką tutaj nad morze. Emil jeszcze nie był ani razu nad polskim morzem. Lenka to już w ogóle nad żadnym morzem nie była, także oboje będą, że tak powiem, pierwszy raz mieli tutaj spotkanie z morzem. Cześć, będziesz jadła pizzę? Będziesz jadła? A z czym ona będzie? Z szyneczką?
Tak.
I sosikiem?
Tak.
E, dobra, okej.
I ja się.
Co tu masz ciekawego w tym domku? Będzie pani sprzedawała coś? Lody?
Nie.
Chlebek?
Nie.
A co będzie pani sprzedawała?
Dinosaur. To dinosaur?
Dinozaura.
Tak.
Taką zabawkę dinozaura, tak?
Płacisz punktów.
sto funtów?
Tak.
Proszę. Sporo.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
No.
Robisz porządek, tak?
Tak, robię porządek.
Okej. Posprzątasz tutaj w domku?
Tak. Dobrze. A do domu.
Okej. Zbierasz muszelki? Super. A ja właśnie siedzę sobie w domku. Wróciliśmy niedawno z plaży. Lenka była zadowolona, że znalazła morze. Nie ukrywam, że ciężko było nam dzisiaj troszeczkę na tej plaży ze względu na to, że był silny wiatr i żeby rozłożyć namiot czy chociażby parawan, to musieliśmy się sporo namęczyć. Lenka już zasnęła nam w wózku, więc ją tylko wzięłam, przyniosłam do domku na łóżko, żeby sobie spała dalej. A Emil pojechał z moimi rodzicami do sklepu zakupić kilka rzeczy do obiadu, także za niedługo będziemy sobie coś szamać. Ja sobie właśnie wyszłam na chwileczkę do ogrodu.
Tutaj mamy stolik, przy którym możemy sobie usiąść. Tutaj mamy grilla, przy którym ostatnio sobie siedzieliśmy. Tutaj mamy też jakieś krzesełka ratanowe. No i tutaj jeszcze możemy sobie pójść do takiego ogródeczka. Mamy stoliczki, przy których możemy sobie zjeść śniadanko rano. Lenka, pokaż się! Ale masz stylówkę dzisiaj, co?
Tak.
Co ładnego masz, kapelusik i sukieneczkę. I torebeczkę masz jeszcze do tego, tak? Sandałki różowe. Super. Gdzie jedziemy?
No tacie.
Na wakacje? Do Sopotu jedziemy dzisiaj, tak?
Tak, do sabatu. Do sabatu.
Do Sopotu? <laughs> Chodź, Sopotu, jedziemy. Idziemy do autka, tak?
To nie odjedzie.
Nie, tato nie odjedzie bez nas. Chodź, myszko. A my jesteśmy w Sopocie na molo. Mamy taką piękną fontannę. I Lenka już wypatrzyła sobie taką karuzelę. Chodź, chodź, zobaczymy tutaj bliżej, tak? <gasps> Ale koniki ładne, no. Wow, ale ładna karuzela, co? Ale koniki ładne. Tu już mamy wejście na molo.
Mamo, cześć.
Jestem, tu jestem.
Widzę jedną.
Widzisz jedną, tak? Idziemy dalej zobaczyć łódeczki?
Tak.
No to chodź. A teraz jesteśmy w Gdańsku. Wyjechaliśmy sobie z Sopotu. Idziemy coś zjeść.
Jo.
Ale wielka bańka!
Ładnie, beautiful, jeszcze raz. To jest Lenka. Uwaga, Lenka, trzy, cztery. Ja. Jezu. A jeszcze takiej nie widziałem ładnie. Jeszcze raz, Lenusia, trzy, cztery. Ona dopiero ma sześć lat za trzy lata. To pieska nie